A, pokażę wam coś, czego na żadnych nagraniach nigdy, nigdzie nie zobaczycie. Ja to nazywam po angielsku Walking on
The next train, train arrives in twenty minutes.
Empty Aisle. Patrzcie, jak wygląda stacja metra na przedmieściach. Jest godzina, niech spojrzę na zegarek, około szesnastej trzydzieści. Popatrzcie, jak to wygląda. Jak jakieś katakumby w jakimś nieznanym miejscu na świecie. Zobaczcie, jak to wygląda. Czy to niepotworne? To jest wręcz depresyjne. Zobaczcie, tu nie ma kompletnie ludzi. Ja wiem, że to są dalekie przedmieścia, tutaj gdzie ja mieszkam, jeszcze dalej mieszkam od tego miejsca. Jeszcze muszę pójść na autobus, żeby do domu dojechać. To jest ostatnia stacja metra, na której ja wysiadam. A, i to jest tak parę kilometrów na południe od Bostonu. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Szary beton. Zobaczcie, jak wyglądają tory. O, nie mieliście szczęścia, dzisiaj szczurów nie widać. Hmm. Popatrzcie, jak to wygląda. Tablica informacyjna na temat czasu odjazdu a, przybywających pociągów. Także widzicie, że końcowa stacja to jest Braintree i nawet się nie określa czasu, tylko jest dwadzieścia plus. To cholera wie, ile to może być. To może być trzydzieści, czterdzieści minut.
Attention passengers. Red Line train is delayed about fifteen minutes due to an earlier disabled train at Central Southbound.
A, właśnie ludzie odparowali i zaczynają się z czasem napełniać te perony. I tutaj wierzę. Perony, ja ciągle zapominam tą nazwę, to się peron nazywa. A, ten peron to nawet po polsku nie brzmi. Co to za nazwa jakaś? Rzymska? Grecka? Niemiecka? <laughs> No i tutaj, tutaj są już schody do nieba. Te schody wyciągają mnie na poziom ulicy.
Poziom ulicy to może źle brzmi, ale poziom równego z gruntem. <laughs> Poziom ulicy, Jezus Maria. Strasznie to zabrzmiało. A, to moja droga, znaczy to jest część mojej drogi powrotu z pracy. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Yeah. Welcome to Super Duper America. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj.
Remember to excellent all M B T A vehicles and property to take all your belongings with you.
Ja zaraz bramka się otworzy. Żadne mecyje.
Also, please report any unattended bags or packages to the nearest M B T A official.
Tutaj maszyny. Wyjście na jedną stronę stacji metra. Maszyny do łupienia użytkowników metra.
Attention passengers, the next train
To jest taka budka, gdzie ktoś pracuje i pomaga ludziom, którzy potrzebują pomocy, jak używać metro, jak kupić bilet. Tam prawie nigdy nikogo nie ma, albo jest jakaś babcia, która w ogóle nic nie rozumie, co się pyta. Co się o nią pyta, co się ktoś o coś pyta. O, tak dokładnie. I teraz wy chcieli, mam jaskrawe światło, to wiecie, słuchajcie, to jest pół do piątej, także w południu. To w Polsce już jest, czekajcie, niech pomyślę. W Polsce dziesiąta, to jest pół do jedenastej w nocy w tej chwili w Polsce. Tak wygląda stacja, stacja autobusów, które są tutaj właśnie. Właśnie tu jest kondominium. Tu jest jakieś sklepy, jakieś, jakieś jubiler, jakieś takie, jakaś coś w rodzaju żabki. Ten new store on the block, to znaczy co, coś w rodzaju żabki, nie? A, i tyle. A po prawej mojej stronie jest park z fontannami. Ta wieża taka stercząca nad drzewami to mauzoleum rodziny Adamsów. To ta rodzina, która wydała dwóch prezydentów Stanów Zjednoczonych, drugiego i szóstego. Aha. Tu są oczywiście policjanci, którzy pilnują, żeby się ludzie dobrze zachowywali. Jabłoń, która rodzi... Ja już zapomniałem, jak się to po polsku nazywa. Są takie malutkie jabłuszka. A, rajskie, rajskie. Rajskie jabłuszka ona rodzi. Po angielsku to się nazywa crab apple.
I tyle. I tyle. Tu niedaleko jest taki sklep jeszcze, taki bardzo śmieszny, co dla Polaków jest bardzo egzotyczny, ale go nie będę nagrywał, bo kiedyś próbowałem, to mnie przegonili. Nie lubią mnie tam. No i tyle. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słuchać i widać. Wiesz, tutaj nie ma RODO. Ja nie mam problemu z filmowaniem twarzy. Hej, hej. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.